Bo w sumie no kurwa to się też co... To się też co... Dobra, na pewno idziemy tędy, nie tamtędy co na początku.
Tak, zgadza się.
Ty, tu jest otwarte. <laughs> Okej. Na pewno tamtędy nie wchodzimy.
Mhm. To mieliśmy albo górą do wyboru, albo dołem.
Czekaj, no na pewno tędy, nie? Co jest?
Kamera, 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 kamera. Może górą spróbujemy przejść.
A czekaj. Nie, czekaj, na co się zmienia broń? A jakby tu przejść pod kamerą? Pod kamerą przejdź, na kucaku.
Okej. Na kucaku pod kamerą.
I już dziurę wyciąłem.
Widziałem.
Dobra, otwieramy to, czy idziemy górą? A nie, bo się wtedy górą. Dobra, chodźmy, zobaczmy tak.
Tak, górą. No, no, no. Chodź, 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 chodź. Ciekawe, co jest w tej wodzie, czy można w ogóle wyskoczyć do wody. Chyba nie. To jest tam drabinka.
No najgłupsze to jest to, że to się co, kurde... Jak to się nazywa?
Co rundę zmienia. <gasps> To jest jakieś wyjście.
Ta.
Czekaj. Z kanałów, no. To jest to z kanałów. Tak, ta akcja pasty termitowej. Mam to.
Ta, i tam jest ten termit, nie? Tam potem jest taka krata z termitem.
Mhm. To tutaj jest to.
I to te...
Tak, no to ona tutaj wychodzi.
I pytanie, czy to jest wejście? Dobra, tu nic nie ma.
Musimy znaleźć łom, to jest jedna z podstawowych rzeczy.
Na pewno. Dobra, czekaj.
I później znaleźć te skrzynki. Dobra, tutaj trzeba kamerę obadać, gdzie są.
No, żeby nie było tak jak ostatnio.
Tam jest gościu przed nami, uważaj.
Gdzie?
Tam, gdzie się patrzę ja. Tam jest.
Tu nie ma nic.
O kurde. To jest gościu.
To gościu, dobra. To ciebie Zjadłeś go?
No, tylko wykryto. Oj, oj, oj. Jest ten jakiś gościu. A to jest cywil.
Gdzie on jest?
Tam. Tutaj.
Jak alarm, no kurwa!
No pewnie ten cywil to zadzwonił.
Co?
Pewnie ten cywil to zadzwonił. Ten alarm.
Ach. A tu jest jedna rzecz do opierdolenia właśnie w tym miejscu.
O, no tutaj też mam łom w tym miejscu.
No ja go poddałem, ale za późno na to.
Cholera.
A tu jest jakiś safe w ogóle.
O.
Ale...
Gdzie masz? Aha.
Akcja wymaga karty. Trzeba będzie komuś podjebać dwie karty nawet chyba.
No to tak. Dobra. To wiemy, co trzeba robić.
Dwie karty trzeba. Okej, tu mam kolejne. Tutaj jest dużo tych złomem. Kurde. Tutaj co mamy takiego? Tu...
Nie ma co jakoś dokładnie tego obadywać, bo i tak to bardziej ułożenie pokoi.
No nie ma, nie ma, nie ma. Tak, ułożenie pokoi, gdzie mogą się zrespić łomy, to jest też ważna rzecz. Gdzie ma szansę, żeby się zrespiły.
Ajajaj. Trzeba od razu poddawać cywila. Dałem enter od razu.
No. Bardzo dobrze.
No, tylko że tego termitu nie wiem. Tylko ten termit wydaje mi się, że to na ucieczkę jest. Nie wiem, czy my to chcemy już brać, czy nie w końcu. Bo to tam coś chyba
Termit, nie wiem.
Spectacular achievement is always
zabiera nam hajs, nie?
No.
by unspectacular preparation.
Tylko gdzie by to można było? Czekajcie. Czekaj, monitoring, co dajemy? Kamera szpiegowska. Opłać położenie małych szpiegowskich kamer.
Mhm. Koszt.
Co obserwator?
Kamerki działają w ten sam sposób co obserwator. Czyli nie wiadomo, jak działają, spoko.
Czyli chuj wie.
<laughs> Punkt rzutu łupu.
Zrzut.
Gagę może zorganizować dodatkowy punkt, który możemy zabezpieczyć łup.
Zwłoki nie.
Czyli dodatkowy punkt, który możemy zabezpieczyć łup, to też jest spoko.
To... Czekaj, pasta termitowe dałem. I zobaczmy, gdzie to jest.
Mhm.
Gdzie to jest? My się respimy gdzieś tu na Gdzie my się respimy? I gdzie można to dać? To można dać tu.
No to jest water, to miejsce, do którego mamy to można to zrobić, to jest water front sewer outlet. To jest od tego budynku najbardziej po lewej na południe. I tam jest jedno miejsce, do którego można to wrzucić.
Południowa ściana?
Tak, południowa ściana i tutaj jest ten, gdzie można zrobić ten termit.
A te śmietniki co są.
No i tutaj jest ten, właśnie tutaj jest termit.
I tu można by było to dać teoretycznie, tylko kurwa to jest na ucieczkę bardziej niż na ten, wydaje mi się, więc na razie to jeszcze...
Mhm. Może chwilowo sobie, no chwilowo jeszcze,
Na razie to żeśmy nie doszli do tego, żeby ten...
no, żeby cokolwiek zrobić.
No, żeby kurwa cokolwiek ukraść. Punkt zrzutu łupu.
No.
Mhm. I dodatkowe wyposażenie, wyciąg na torby. Nie wiem, na razie bym nic nie brał. Dalej.
Execution is another. Time to
Kurwa, no nie wiem, bo potem to weźmiemy i chuja i tak nam się uda, zapłacimy za to hajs.
No dalej jesteś w planowaniu BuzzAlt?
Już nie?
To wejdź tam jeszcze raz.
Some fortune cookie wisdom.
O kurwa! Co tu się...
Success depends upon previous preparation.
<laughs> Co tu się odjebało?
And without such preparation,
Masz, pokaż narzędzia do rysowania i schowaj narzędzia do rysowania.
Podsumowanie, gdzie jest narzędzie do rysowania?
Na dole, lewy dolny róg. Masz pod D w skrót klawiszowy i kontrol i lewy przycisk myszy i rysujesz.
Czat?
<laughs> Boże.
<laughs> Dobra, nieważne. Tego nie było.
No i można jakieś tam drogi odrysować, bo idziemy tędy, tędy, ciach, ciach, ciach.
Dobra, no ale teraz gadamy, to nie ma co. Dobra, dawaj, zobaczmy.
No, no. Dobra, usuń to.
Jak się kurde wkurzę, to olejemy.
To lejemy, jak najbardziej.
No to na cicho to wydaje mi się, że to by trzeba było mieć całą grupę, czwórkę, żeby to sensownie zrobić.
Mhm. Jak najbardziej.
Albo jakiś, nie wiem, zmysł poszukiwacza, żeby kurde tych ciuli jakoś wykrywać. Nie wiem, jakiś skaner. Czy co?
Może. Nie wiem.
No bo kurde, oni się zmieniają. Jakby było to samo, no to już byśmy to dawno opierdzielili. Już byśmy mieli opanowane to. Nie ma tu kamery, fajnie. No, wejdź przez tą dziurę. No i tu by był ten termit. Tu pewnie gdzieś.
Tu jest strażnik. Teraz. Strzelić go, czy ty go strzelisz?
Czekaj, ja do niego podejdę. Na czy się biło? F czy E?
Guard, stay back.
O, na F pokazałem ci look at Gout.
Na E.
Na E. Na F można pokazywać sobie na gardy. Fajnie.
I did see a cockroach.
Dobra, zabieram mu pager, nie pakuję go chyba w zwłoki. Czy pakować go?
Nie, nie ma sensu. Szkoda zło.
Tutaj nic...
Bardziej na takie miejsca. Może spróbujemy wejść od tej strony teraz. Tutaj są drzwi. A ja bym stwierdził, czy tutaj coś jest. Nie.
Możemy zobaczyć. Ale na kucaku lecimy, nie?
Tak, oczywiście.
Dobra, tu nic nie ma. Powolutku.
Na F oznacza się przeciwników jak coś.
Okej.
Właśnie to odkryłem.
Tu coś robimy? Jakaś... Tu by się... Albo się jakaś dywersja by przydała, że coś się odpala. My tu przeszliśmy na podwórko po prostu.
Aha, i wyszliśmy tutaj. O, czekaj, mogę otworzyć to. I coś tu jest?
Co tu jest?
W tych magazynach może coś być też. W tych jakichś rzeczy do pukania.
A tu nic nie ma.
No. Jesteśmy tutaj na tym.
Uważaj, bo tu jest to pole całe, więc to może być niebezpieczne. Gdzieś ty wlazł?
Tutaj.
A, tu.
Znalazłem szparę i sprawdziłem, czy się da w nią wejść po prostu.
Myślę, że to i tak będzie we wnętrzach te rzeczy, co mamy
Guard, careful.
podpierdolić. O, dwóch jest.
Guard, stay back.
Dobra.
Oj.
Coś tutaj lata.
Albo kamerę, albo gościu mnie zobaczył. Co ja idę ten.
To ja na górę, bo tutaj mam drabinę.
Ja się cofam.
Guard. Careful.
Ty się cofaj, może powinien iść to, dobra. O, tam są niewykończona drabina.
No nie musimy, tylko musimy się uważać, nie? Nie musimy razem, bo ja też mam ten zakłócacz, chociaż nie wiem, jak się go używa.
No. Musisz go wybrać sobie. No, będę cię uczył później, sam już będziesz pamiętał.
No na G pewnie, nie? Jak ten.
No.
Czy nie? O, tam gościa na górze. Dobra, tu są otwarte drzwi, to ja sobie nimi wejdę, tymi co ostatnio żeśmy wchodzili.
Tak, bo chcę go zdjąć właśnie. Mhm. Ja go zdejmę. Pod E się uderzę, co nie?
Tak.
Guard.
To ja sobie go tylko będę oznaczał ciągle, żeby nie było przypału później.
Tylko od tyłu, nie? Jak cię już zobaczy, to jest przypał.
No, myślisz, że...
O kurwa!
Padł.
Was just practicing my heart-stopping technique. Sorry.
Uważaj, BuzzAlt. O. Dobra, chodzę na dół.
Zabiłem gościa z tłumika! Cywila zajebałem. No i alarm się włączył! Ja pierdolę!
Just replacing the batteries, Control. We're fine here.
No nie, no to jest głupie, kurwa.
No bo z kamer. Tu jest kamera.
Nie dość, że karę dostałem, to jeszcze kurwa mnie zauważył. To jeszcze alarm jest.
Kamera. No, bo trzeba by było tu te.
No bo mnie ten cywil, ale jakbym go poddał, to... A, to była sytuacja do dupy.
No.
On zauważył ciało, wiesz?
No. No, się domyślam.
Niedobrze, że ci cywile mają też latarki. A co to jest? Podniosłem coś. Wzięto akta z zaginionego sejfu.
Ciekawe, co by się stało, jakby się na ich oczach kamery zniszczyło. Jak są przy tym monitoringu.
A można strzelić?
Można strzelić, ja tam strzeliłem i ona padła. To nie wiem, jak oni zareagują.
I co? I padła i się nic nie stało?
No bo oni to było już po tym alarmie, więc nie wiem,
Aha.
co będzie. Można przetestować to jeszcze.
Znaczy jakby zobaczył to cywil, ja bym zaraz go w odpowiednim momencie... Ja bym myślałem w ogóle, że to jest żołnierz, to, że to nie jest cywil. Tak to bym do niego nie strzelał. Bo ja tej kamery to ja w ogóle nie widziałem.
No. No, to musisz uważać na kamery. One się respią w sumie w kółko ciągle w tych samych miejscach, mniej więcej mają tam parę respów, w których mogą się zrespić, ale nie muszą.
Mhm.
Dobra. O, nie w tą stronę chyba.
I patrz, Maksiu.
No.
Patrz.
No.
Fajnie, nie? Ej, ty tak nie robisz.
<laughs> Ty też tak nie robisz, właśnie nie wiem, o co chodzi z tym fajnie. <laughs> Ty też trzymasz tylko w ręce.
A tobie tak się nie robi, jak E naciśnie, że ci się kręcą?
Kręcą. Mhm. Tylko na twojej perspektywie.
Aha, no to z zewnątrz tak nie wygląda to.
No i wzajemnie.
<laughs>
U ciebie też to tak nie wygląda, dlatego nie ogarniałem. Może ich jeszcze rozstrzelać jak kaczki. Dobra, chodźmy.
Kurwa, fajnie by było. Dobra, idę górą, pierdolę to.
To ja teraz idę dołem. Dobra, nie ma kamery. Brałem gościa.
Guard, careful.
Widzę. Co jest?
Boże, kamera, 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 kamera.
O, u ciebie?
Mhm, na zewnątrz. Wchodzę od razu do środka. Pierdzielę załatwienie tego strażnika. Choć mogę sprawdzić, czy to coś się stanie, jak kamerę zniszczę?
A sprawdź.
Czy wywoła to alarm?
Tylko pierw może go zabij, tak żeby nie widziała kamera. Bo on może to usłyszeć, wiesz?
Scout, guard.
Gościu jest przede mną teraz centralnie.
Widzę.
No, może przejdzie w stronę, w której kamery nie ma.
Zabiłem gościa.
Dobra, przeczytam, gdzie kamery nie ma.
Jednak tłumik robi robotę, stary.
Yeah, perfectly perfect one over here.
No, domyślam, czekaj.
Trzeba mieć tłumik.
My bad. Press the wrong button.
Na takie akcje.
Dobra. I co, niszczyć kamerę?
O! Czekaj.
Przytrzymaj F, by zapętlić kamerę. Jeżeli jesteś pod kamerą, możesz zapętlić kamerę.
O!
Power station nearby is messing up my radio.
Spróbuj.
No i tak to działa, tylko zobaczymy.
Zabij gościa, wsadź go w worek i wypierdol gdzieś. Ja już dwóch zabiłem, nie?
A gościa już załatwiłem wcześniej, bo on jest tam na dole, to nie ma sensu.
Ja tego jednego gościa, kurwa, zapakuję w worek.
Dobra, czyli można zapętlać kamerę, o.
Optic.
Oj, oj. Co mnie?
Cywil?
Just a thing.
Nie, trzy kamery.
Jak trzy? A ja tu tak ładnie mi szło.
Raz, dwa i gościu był. Bo tej kamerę tutaj miałem, tutaj w tym miejscu i tu była druga i zauważyła, jak tego gościa załatwiłem.
Wiesz co, mnie się wydaje, że znowu jest w tym samym miejscu takie gówno do sejfu.
Get down!
O.
Mnie się wydaje, że jak zniszczysz kamerę, jak jesteś na cicho, to oni to zauważą.
No to jest bardzo możliwe.
Tak mi się jakoś wydaje.
Dlatego zapętlać trzeba. Jak wejdziesz pod kamerę, to możesz zapętlać. O, tu jest to.
Ale powiem ci, że tu nie mam łomu na przykład.
O.
Podnieś kokainę. O.
O, i tam jest miejsce, do którego trzeba to zanosić, Boże.
No bo ja kokainę podniosłem.
No. Trzeba będzie jakiś jeden punkt zrzutu ustawiać i później wrócić. Ajajaj.
Dobra, ale jest coraz lepiej, że tak powiem.
Mhm. Przynajmniej wiadomo, że można zapętać kamery, tylko nie wiemy, ile to trwa.
No, Jezus, ważne, żeby przejść na przykład, albo zabić i wsadzić w pakę i wyjebać go gdzieś, jak jest pod kamerą.
No. Dokładnie. Dokładnie. Tylko najgorzej, jak są dwie.
No to w ogóle dziwne, że to aż tyle miałeś.
Going to work.
No bo jedna była pod jednej i druga po drugiej stronie.
Ej, ktoś mnie widział. Może dlatego, że podskakiwałem.
Może. Dobra, idę tak samo.
Dołem.
Mhm. Nauczę się drogi na pamięć w końcu.
Ja tu na przykład na górze nikogo nie miałem.
A, no bo oni nie są na zmianę. Raz na... Dobra, nie mam nikogo i mam kamerę.
Dobra, ja już na kucaku zapierdalam. Ale tłumik robi robotę mimo wszystko, to prawda.
No.
Możesz na pałę, jak cię ktoś nagle zacznie. Na przykład teraz jak ja.
No.
<laughs> I think they're interfering with the
Zajebałem typiarza.
Mhm.
radio signals.
Kurwa za... To ja? To ja. Gościu szedł, jak mu zabierałem pager. Kolejny.
Niedobrze.
A i no nie spodziewałem się dwóch w tamtym...
Czy jednak trzeba by broni?
Kurwa, na schodach z dachu. Prosto z dachu, zaraz na pierwszych schodach.
No. O. Jakie ciekawe.
O, umarłem. <laughs> Bo zaskoczyłem.
Boże, idę po ciebie.
Nie musisz. Jak zaraz umrzemy. Chociaż pierw zostanę aresztowany niż skończy się rozgrywka.
Co tam jeszcze? A tam! Boże, jak ja mam do ciebie podejść?
Ja spadłem z góry, więc...
No właśnie widzę. Nie podejdę do ciebie, wybacz. Mogę cię jedynie odstrzelać.
Spoko, zostałem aresztowany i została koniec gry.
O, tu coś jest, jakiś robocik.
Ja go zabrałem przecież. Tam w tym koszu. Są te paczki całe, czy jak to się tam nazywa.
Trzy Nie wiem.
Dobra, czyli przed przeszukiwaniem typów trzeba się rozejrzeć.
Ja. Albo i we dwójkę, jeden będzie to.
Czy jakiś drugi ciul nie idzie. Dobra, wszystko jasne.
Dobra. Teraz idę z tobą. Może cię osłaniać. Jak kogoś załatwisz. Będzie tak bezpieczniej.
Wiesz co, on mi przyszedł od frontu. Ja go zabiłem, tylko trochę sekundę za późno po prostu.
Mhm.
Zdążył wezwać pomoc.
No, widzisz. Siup jaj.
Nikogo nie ma. Dobra, i wchodziłem w kucaka. Ty z tymi dwoma giwerami.
No z tłumikiem.
No i dobrze. Tutaj, na tych schodach, tutaj, centralnie. Jednego zabiłem, tutaj i drugi mi zaczął włazić, nie?
No bo oni się tutaj wymieniają.
Jak tego Uważaj.
Są twoje kroki, dobra. Dobra, tu nikogo nie ma.
Jest tam.
To F, zaznacz go.
Guard, careful.
Mam go, zaznaczyłem. Jest drugi.
Dwóch jest.
Guard.
O kurwa.
Dobra, jeden idzie tutaj. Nie. O.
Mam pewien pomysł, ale może się skończyć źle.
Czekaj, bo tu idzie.
No kurwa, próbowałem F naciskałem, no nie dało się.
Kamera. Kamera. Kamera, cholera.
A, kamera jeszcze. A, dobra.
No.
I 5000 znowu w dupę. No ja naciskałem F, żeby poddać tego idiotę, kurwa, tego cywila, to on nic. To on wyjebane jaja miał. No jak to tak?
No.
No kurwa mać, no to albo można go jakoś poddać, albo można go zaciukać, no ja pierdolę. Bo jak ci dają karę za zaciukanie cywila, no to wiesz, to się mija z celem, jak on się nie słucha.
No.
Niby mnie wypatrywał, ale kurwa był plecami do mnie, jak F naciskałem, to gdzieś to moja postać nawet nie robiła tego get down.
No.
Ale przypał. To by wyszło, gdyby nie ten cywil jebany.
O! Ten gościu w ogóle, którego ja załatwiłem, miał kartę dostępu. Teraz zobaczyłem.
No i zajebiście. Szkoda tylko, że wszystko poszło się pierdolić.
No, szkoda, szkoda.
Ach. Coś czuję, że nam to nie wyjdzie, wiesz?
Bardzo możliwe.
Może być ten poziom, co potrzebny jest, kurwa, jakiś team lepszy. W sensie cały.
No, na pewno.
Żeby dwójka poszła górą, dołem i się pilnowała.
No.
Nawzajem. My tylko w dwójkę jesteśmy. Niczego nie widzisz, chujku.
Guard, stay back.
<laughs> Widziałem, że no, patrząc na te kamery tam, z ich stanowiska widziałem, że jest, może jedna na górze się zrespić.
Że tu gdzieś?
Albo po drugiej stronie tak, ale może być jedna na górze. A więc mi się wydaje, że bardziej tu na tej drugiej stronie.
Dobra, powolutku, czekaj, bo tu się może też zrespić typiarz. Jest! Uwaga na drugiego.
Sorry.
Czekaj, biorę od niego pegera.
Was trying to get through to Errol in operations.
Nie ma drugiego. Pomału.
No.
Nikogo nie ma.
Ale sprawdzę, czy tu nikogo od tyłu nie będzie, nie będzie, dobra.
Tu wychodzi, tak jak ostatnio.
Guard, careful.
Tam jest. Jeden.
Dobra, kamery nie ma tam, to dobrze wiedzieć. Sprawdzę, czy tu jest jakaś kamera, ale nie widzę.
Też nie widzę. Dobra, idziemy.
Idziemy. Czekaj, trzeba...
Cywila też nie widać.
Kamery tutaj też nie widzę.
To jest tam wewnątrz pewnie.
Guard.
Boże, uważaj! Cywil obok.
Trzeba było poddać tego cywila, kurwa. Dobra, idę do...
Idę...
Jak go ogłuszyć tego cywila? Dobra, zabij tego gościa.
E.
Guard.
Bo zaraz zobaczy ciało, wiesz?
Dobra. O, ma kartę dostępu.
Practicing my heart-stopping technique. Sorry.
Możesz ich E zrobić, oni wtedy padną.
No. Poddałem go.
No i zwiąż.
Związałem. Dobra.
Dobra. Nie ma tutaj kamer.
No dobra, to dawaj drille odpalaj. Jak póki nie widzą... Co prawda nie mamy tego. Nie mamy
Tutaj jest gościu jeden.
Gdzie?
W tym pomieszczeniu, bo są kamery tutaj.
W którym?
Ale są jeszcze...
W kamerach?
No w tym przed nami, o. No czekaj, on się patrzy, to jest przy kamera gościu.
O. Kto mnie widzi? Boże! Nie zauważyłem gościa od boku. Przyszedł od boku gościu.
Ale zabiłeś?
No, jak był wykrzyknik, to nie wiem, czy się liczy.
Liczy się, no nie ma alarmu.
Ale tylko po pagera bym poszedł.
Weź, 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 weź. Kurwa, no nie!
Aj, nie zdążyłem.
Ja pierdolę!
Sorry.
Nie no, luz, no. Siema, no.
Wspominam o tych pagerach. Niedobrze.
Nie no, spoko, no. Wiesz co, no, taka sytuacja. No łomu i tak nie mieliśmy, ale mogliśmy już tu drille dać, ale i tak w chuja wyszło.
No. No. No bo z tym drillem to trzeba tego gościa bronić tutaj.
10 sekund na pagera jest.
Tego. No.
Jak coś.
Mhm. Okej.
No cóż.
O, ten gościu też ma kartę dostępu.
To chyba dwie były potrzebne.
Jak coś. No, znaczy masz już przy sobie kartę dostępu, więc może to jest ta sama. A więc dobrze wiedzieć, że ten gościu też ma kartę dostępu.
No możliwe, że
Bo się przydadzą.
ktoś strzela.
Ja.
Aha, okej. Dobra, jeszcze raz.